Za pomocą Skype'a łączymy się z Emilem Nagalewskim, koordynatorem Polskiego Alarmu Smogowego w województwie śląskim. Dzień dobry, witam o poranku.
Dzień dobry.
No właśnie, czy to jest dzień dobry dla mieszkańców regionu? Wiemy, że drony latają. Pan jest odpowiedzialny za to, że te drony latają nad kominami Rybnika, Radlina i Raciborza. Miasto Rybnik chwali się pierwszymi efektami. pięćset kontroli Straży Miejskiej. Ile z tego to dzieło właśnie latających dronów, które śledzą to, co wydobywa się z naszych kominów?
Nie, ja, ja, ja bym tego, wydaje mi się, nie łączył. To te liczby, które podaje miasto Rybnik i Rybnicka Straż Miejska, to jest, to jest ich inicjatywa i efekt ich skutecznych działań i egzekwowania uchwały antysmogowej. Te nasze patrole dronem i, i współpraca ze Strażą Miejską w tym zakresie to jest taka no, wisienka na torcie, bo to jest coś, coś nowego, coś, co, co testujemy i coś, co miejmy nadzieję też się przyczynia do tego, że mieszkańcy, którzy mają te niewłaściwe źródła ciepła, będą bardziej zmotywowani, żeby, żeby je wymienić, bo, no bo przed, przed kontrolą nie umkną.
Efekt medialny został osiągnięty. Wszyscy boją się latających maszyn, które mogą wyczuć to, czego nie powinny wydobywać kominy. Jak wygląda sytuacja w poszczególnych miastach regionu, gdzie już lataliście?
Za nami trzy dni patrolowe w Rybniku i ten nasz dron skontrolował trzysta dziewięćdziesiąt jeden posesji. dwadzieścia sześć posesji zostało wytypowanych do szczegółowych pomiarów i ten dron, który był, który jest platformą pomiarową, pobrał próbkę z tylu kominów. Pięć miejsc wskazano do, wytypowano do szczegółowej kontroli przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej. To, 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 to się stało w, w Rybniku. Natomiast jeśli chodzi o, o kolejne miejsca, to był Radlin, tam mieliśmy do czynienia z trzema dniami patrolowymi, pięć interwencji funkcjonariuszy Straży Miejskiej nastąpiło po wskazaniu przez, przez operatorów drona i pobrano w tych miejscach pięć próbek do dalszego badania, pięć próbek popiołu. Natomiast w Raciborzu mieliśmy do czynienia z dwoma, kontro-, dwoma dniami patrolowymi, jeszcze jeden dzień przed nami. Były dwa wskazania z drona i dwie kontrole funkcjonariuszy Straży Miejskiej, które zakończyły się nałożeniem mandatu, bo tam miało miejsce spalanie odpadów po prostu.
Jak reagują mieszkańcy na to nad, nadlatujący dron nad domem?
To Ciężko mi powiedzieć. To, to na pewno może być duże zaskoczenie dla, dla tych, którzy, których dom jest kontrolowany, bo, bo to jest coś, coś niespodziewanego i, i pojawia się nagle nie wiadomo skąd. No i to też takie było założenie, że taki ma być efekt, że, że te kontrole mają być niespodziewane, że nie da się tego paleniska wygasić, jeśli ktoś robi coś, co, czego nie powinien robić, spala coś, czego nie powinien spalać. Natomiast na pewno z takim bardzo pozytywnym odbiorem spotkaliśmy się ze strony mieszkańców, którzy w, w końcu oczekują tego czystego powietrza i oczekują tego, że sąsiedzi przestaną ich, ich zatruwać, bo to mieliśmy wiele sygnałów, że, że i operatorzy dronów dostają takie informacje pozytywne i, i z, do Straży Miejskiej spływają takie informacje, są, są telefony, że, że mieszkańcy są zadowoleni i chcieliby, żeby tych kontroli dronem było więcej.
Tak, ci, którzy mają czyste serce, pewnie są zadowoleni. Wiem, że udało się złapać na gorącym uczynku człowieka, który spalał ramy okienne, tak?
Tak, to miało miejsce w Raciborzu <laughs> do, do, dokładnie w chwili, kiedy była realizowana konferencja prasowa i taki pokaz tych dronów. Uczestniczył w tym między innymi prezydent Raciborza, wiceprezydent Raciborza i dron nadleciał nad jeden z kominów nieopodal tego miejsca, tej, tego konfer- tej konferencji, tego pokazu. No i okazało się, że, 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 że tamten pierwszy taki nalot okazał się skuteczny, no skuteczny w tym sensie, że wytypowano, wskazano miejsce, gdzie były spalane odpady, co potwierdziła potem kontrola funkcjonariuszy Straży Miejskiej.
Jak, pod, jak, jak sumujemy te wszystkie liczby, o których dzisiaj pan o poranku mówi, no to nie są jakieś niebotyczne.
Mhm. Ale bo to, to, to takie y, loty dronem i te kontrole dronowe, one nie, nie, nie mają mieć takiego charakteru, żeby skontrolować wszystkich. E, Tu chodzi między innymi o to, żeby z masy budynków, nie wiem, setek budynków na, na dużym obszarze wskazać te kilkanaście albo kilkadziesiąt, które są problemowe, które są największym utrapieniem dla całej okolicy i to do nich skierować potem, potem służby miejskie, czy to doradców energetycznych w celu czy to nałożenia jakiegoś mandatu, czy to upomnienia, czy to po prostu skierowania jakiejś pomocy, gdy stwierdzi się problem ubóstwa energetycznego.
No właśnie, mówi pan o ubóstwie energetycznym i dzisiaj na podłączenie do gazu poczekamy dłużej niż ktokolwiek mógł się spodziewać. Jak pan zareagował na wieść o tym, że Polska Spółka Gazownictwa wstrzymuje zawieranie nowych umów na realizację przyłączy gazowych w całym kraju, bo jest tak duże zainteresowanie, że po prostu zabrakło im pieniędzy?
No, zareagowałem chyba tak jak wszyscy z niedowierzaniem, bo, bo to się wydaje no, nie, no, nieprawdopodobne, że, że taka sytuacja ma miejsce. Ta sytuacja zagraża programowi wymiany starych kotłów, może oznaczać wyhamowanie programu Czyste Powietrze. No, to, to, to się wydaje rzeczywiście jakoś tam nie, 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 niemożliwe. Bo mówimy o Polskiej Spółce Gazownictwa, to jest spółka córka P G N I G, jednego z największych podmiotów biznesowych w tym kraju i nagle okazuje się, że, że nie ma warunków ekonomicznych, żeby prowadzić przyłącza, to się wydaje niemożliwe. Zwłaszcza, że ta spółka jest, ta spółka i w ogóle ten cały sektor gazownictwa jest beneficjentem programu Czyste Powietrze, bo co połowa nowych przyłączy, połowa osób, które rezygnuje z kopciuchów, wybiera, wybiera gaz. I tutaj nagle okazuje się, że, że, co, że, że nie ma tych środków. Ja mam nadzieję, że ten problem zostanie szybko rozwiązany, bo to jest no, kompromitujące dla tej spółki i, i to jest zagrożenie dla całego programu Czyste Powietrze.
No i zagrożenie dla nas wszystkich oddychającym, chcących oddychać czystym powietrzem. No jeżeli ludzi nie będzie stać na gaz, mówi pan o ubóstwie energetycznym, zresztą my też dostrzegamy przez rosnące ceny gazu. No, ta podwyżka pojawiła się w bardzo niefortunnym momencie.
Eee, tak, no, znaczy nigdy nie jest dobry moment na podwyżkę e, e, jakąkolwiek, natomiast e, ja ch- chciałem zwrócić uwagę, że to nie tylko drożeje gaz i prąd, o, o czym jest najwięcej w tych takich przekazach medialnych, ale rosną ceny wszystkich nośników energii, także węgla, peletu i drewna. Natomiast na pewno ta, e, te informacje o, o, o tej rosnącej cenie gazu to nie jest na pewno coś, co przysłuży się walce ze smogiem i coś, co przysłuży się postępom programu wymiany kotłów, no bo pewnie ludzie zaczną opóźniać decyzję o, o, o zmianie, przyglądając się, jak ta sytuacja
No i do tego czasu palić będą tym wszystkim, czym mogą. W Rybniku według szacunków około dziesięć tysięcy pieców jest jeszcze do wymiany.
To czy tak, to jest to takie, takie, takie liczby, to są liczby szacunkowe, bo takiej dokładnej dane, takich dokładnych danych nie mamy. I to są te, to są te kotły, które należy wymienić, które należało wymienić zgodnie z przepisami do końca ubiegłego roku, ale w tej, w tej liczbie są też te, które trzeba wymienić za dwa lata, czyli przy tym kolejnym progu <clears throat> wskazywanym przez uchwałę antysmogową i za cztery lata, kiedy to tak naprawdę powinny zniknąć ostatnie pozaklasowe kotły na paliwa stałe, czyli na węgiel i drewno.
Nie wydaje się panu, że te kontrole dzisiaj powinny spowolnić w związku z tą sytuacją?
Nie, nie, nie. To, to My się tutaj w tych, w tych naszych rozmowach i w tych przekazach medialnych skupiamy na takim elemencie, elemencie represyjnym kontroli. Natomiast proszę pamiętać, że rekomendacje dotyczące egzekwowania uchwały antysmogowej, które przygotował Śląski Związek Gmin i Powiatów, mówią także o wsparciu, o wsparciu osób, których nie stać na wymianę. I zanim to wsparcie do tych osób trafi, to najpierw trzeba je zlokalizować i trzeba je zidentyfikować, zidentyfikować, że, że mamy do czynienia z problemem i dopiero wtedy można do tych osób skierować jakąś pomoc. Bez kontroli, bez znalezienia tych osób, które wymagają wsparcia, te osoby nigdy nie będą miały szansy na to, żeby, żeby, żeby to źródło ciepła wymieniać w taki sposób, żeby
Dobrze, to na, na koniec jeszcze pytanie dotyczące tego, gdzie jeszcze drony będą latać. Mamy trzy miasta za sobą, gdzie jeszcze?
Hmm. Jeszcze wrócą na pewno do Raciborza. Oprócz tego przewidujemy, że pojawią się w powiecie częstochowskim, pojawią się w Pszczynie, w Czechowicach-Dziedzicach, a także w Mysłowicach. To jest to, jest to co, co już się dzieje, co, co zaplanował Polski Alarm Smogowy. Natomiast pamiętajmy, że firma Dronpol, która na zlecenie alarmów smogowych prowadzi te badania, prowadzi te pomiary, współdziała też, współpracuje z, z samorządami i to takie kontrole dzieją się już poza, poza Polskim Alarmem Smogowym, poza tymi, no, poza tym naszym harmonogramem kontroli.
I tu musimy postawić kropkę. Dziękuję za poranną rozmowę. Naszym gościem był Emil Nagalewski, koordynator Polskiego Alarmu Smogowego w województwie śląskim. Czystego powietrza wszystkim życzymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.